No witam serdecznie. Chciałem nagrać wstęp do tej zrzutki. Więc tak, ja jadę do Alicji teraz. Alicji staram się pomagać no raz w roku, jak są moje urodziny. W tym roku mam taką szczególną uroczystość, czterdziestkę. Więc jeżeli mógłbym Was prosić o wsparcie dla Alicji, w dalszej części będzie filmik, no bo taka bezpośrednia relacja od Alicji z mieszkania. Zobaczymy, co potrzebuje. No i co mogę Wam więcej powiedzieć? No, trzeba pomagać. Zacznijmy najpierw może pomagać na swoim podwórku, a później pomagajmy też innym oczywiście. To jest teraz też sytuacja Ukrainy na topie. No też, no, no, no trzeba tym ludziom pomagać, tylko pomaga, pamiętajmy o tym, że są tam osoby bardzo potrzebujące, do których nigdy pomoc nie, do, nie dotrze, a są też osoby, które przyjechały w jednym celu, nie? Generalnie są to tak zwani imigranci zarobkowi, więc tutaj wszyscy chyba wiemy, że trzeba to rozdzielić. W każdym razie ja uważam, że każdy z nas, Polaków, niech znajdzie sobie raz w roku, zachęcam w ogóle, i taką akcję po prostu robić. Raz w roku na swojej urodziny znajdźcie kogoś potrzebującego. Zróbcie zrzutkę, zróbcie po prostu fajną akcję dla kogoś, naprawdę to jest dużo, ma to dużo większą wartość niż wspieranie korporacji, gdzieś jakąś tam fundację, czegoś tam, jakiś gdzieś. Te wszystkie fundacje i korporacje pokazały, gdzie mają ludzi, jakie, jakie po prostu stosowały, jak stosowały tak zwany reżim sanitarny. To jest takie słowo, które uwielbiam przez te dwa ostatnie lata. Więc generalnie najlepiej pomagać tak naprawdę ludziom, którzy są wśród nas, czyli tym, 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 których znamy, którzy są z polecenia. Wpłacać też oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, to na coś, co jest pewne. To, to warto te, te wszystkie rzeczy sprawdzać. Ja tutaj no, zachęcam, bo to jest z polecenia dziewczyna. No i tak jeszcze chciałem powiedzieć, no ma trudną sytuację. Sama wychowuje trójkę dzieci, dużo przeszła, nie będę wdawał się w szczegóły. No powiem szczerze, że pracy też nie może podjąć, no bo ma jeszcze jednego młodego Olusia, nad którym się opiekuje, więc tak naprawdę nawet jakby chciała, to nie może, nie? Ale teraz jakoś ma iść do, do przedszkola, czy do żłobka, do żłobka, nie? Więc myślę, że może tak już będzie, więc zapraszam. No, kto miałby ochotę pomóc, to byłbym bardzo wdzięczny i Alicja, i jej dzieci. Także do zobaczenia w dalszej części relacji. Tym, którzy są wśród nas, więc mm, jak co roku Mam tutaj taką koleżankę, można powiedzieć, znajomą Alicję, która ma trójkę wspaniałych dzieci i no, ma sytuację taką, jaką ma, że po prostu przydałaby jej się po prostu pomoc, więc jeżeli ktoś z Was chciałby wesprzeć, mamy tutaj parę rzeczy wypisanych, ustaliliśmy, co jest najbardziej potrzebne, więc fajnie byłoby po prostu zorganizować zrzutkę i ewentualnie coś, co Wam zalega, to z rzeczy używanych w dobrym stanie. Ja to mogę przyjąć i, i przywieźć tutaj do Alicji. Jeżeli ktoś chciałby też z Was e, pomóc tutaj też, żeby to, e, no, no po prostu tą, z tą zrzutką przyjechać ze mną, to jak najbardziej. Może ktoś być też z darczyńców. Jak najbardziej. O, dziękuję bardzo. Więc tak, w tamtym roku udało się zebrać dwa tysiące, dwa tysiące złotych. Taki był cel i został zebrany w stu procentach, za co bardzo serdecznie dziękuję. Natomiast już będziemy robić, tak, będziemy robić. Dziękuję bardzo. <laughs> No, więc dwa tysiące. Tam była jedna rata czynszu udokumentowana rachunkiem, a reszta to wszystko było produkty spożywcze, tam były materiały też takie do rysowania, przybory, były też zabawki, mnóstwo rzeczy od znajomych zebranych, no i, i praktycznie pół windy produktów i wszelkiego rodzaju rzeczy. W tym roku chciałem prosić szczególnie o to, że mam czterdziestkę. Więc to jest taki okrągły, można powiedzieć, okrągła moja, mo, okrągły mój wiek, więc jeżeli byście chcieli wesprzeć tą zrzutkę, to bardzo bym prosił. I mamy potrzeby takie. Ja tu przełączę. Jest takie łóżeczko tutaj. Aha, nie da się przełączyć, pokażę może tak. To łóżeczko, kurde, jakby ktoś miał takie łóżeczko na przykład. No to bardzo chętnie, bardzo chętnie byśmy tutaj przy, przytulili w dobrym stanie, jakby było, do miejscowości Jaworzno. Ja mogę odebrać Jaworzno, Mysłowiec, Sosnowiec. No te miejscowości mogę odebrać. Później tak, ubranka dla chłopczyka sto cztery, wiosna, lato. Jakby to było sto cztery na sto dziesięć nawet, nie? Jakby to było takie ten, w dobrym stanie, chodzi nam o takie ciuszki, ubranka wyjściowe, tak, Alicja? No wyjściowe, wyjściowe bardziej. Buciki dla Fabianka. Tu jest Fabianek. Pokaż się, Fabianek. <laughs> No, dlatego oto faceta. sto cztery, znaczy buciki z dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć. Jakby ktoś by miał w, bar- w dobrym stanie, w bardzo dobrym stanie, lub może jakby ktoś chciał ufundować, to byłoby super. Dla Olusia, tu jest Oluś. Dla Olusia dziewięćdziesiąt osiem, też wyjściowe, takie wiosna, wiosna, lato, nie? Wiosna, lato, coś takiego. No i tak, no środki spożywcze też, zrzutki będziemy kupywać, długoterminowe. Na pewno przy, kredki, przybory, bo to bardzo lubią dzieci, lubią rysować. Tutaj cały czas jest, są rysowania, o, jak widzicie. <laughs> Rysowania, jak przyszłem, to żeśmy narysowali traktor, rakiety, co jeszcze było? Mo- motor, samochód, co jeszcze było rysowane?
I jeszcze Chciałam doktor. A ja chciałem...
Co malowaliście?
Autobus czy co?
Nie. Ja malowałam dom i serce.
<laughs>
A ja chciałem mieć główkę.
A, no tak. A to za chwilkę jeszcze zrobimy. I jeszcze tak, jakby były na przykład y, zabawek, ale to może gry, tak? Bo takie zabawki, pluszaki to nie.
No. Nie, nie, bo
To nie, nie.
Ja chciałam o doktorze grać.
oni to tak
A ja
Tak.
bawią się, ale bardziej tak, oni tak gry, puzzle, takie coś
o wycinanki.
O, gry, puzzle, ale gry jakby były takie, takie, żeby rodzina mogła cała zagrać.
układają.
Coś takiego właśnie dla młodszych, do poukładania, puzzle też jakieś, to, to też.
Fabianku, Fabianku.
E, jeszcze jest prośba, jakby, jeżeli to będzie na tyle pula, to... Poczekaj, poczekaj, bo jeszcze tutaj nagrywamy.
Nie wolno.
Nagrywamy jeszcze. Jakby, jakby się dało ze środków, które będą, to jeżeli będzie pula, to ja zakupię witaminy dla dzieci, dlatego że tutaj Alicja mówi, że jednak no co chwilę jakieś dzieciątko chore i, i więcej mówi, że w domu spędzają niż, niż po prostu na polu. No i Alicja, ty masz pracę, nie podjęłaś jeszcze, nie?
Nie, ja dopiero, on dopiero od września pójdzie, no bo się nie dostał do tego żłobka.
Aha. Nie dostał się, no. No, no.
No i dopiero od września pytałam, teraz mam właśnie w poniedziałek zanieść te, yy, no, ten wniosek o przyjęcie. No i pani mi powiedziała, że bez problemu się tam dostanę.
No dobra.
Co robisz?
No to w sumie tyle, dlatego no... Tak naprawdę to yy, Zuśka, ty chodzisz do szkoły?
Do przedszkola.
Do przedszkola, no. A Fabian też do, też do przedszkola.
Też do przedszkola. I teraz jeszcze Olek pójdzie we wrześniu jako trzylatek.
No i Olek, no, czyli, czyli tak naprawdę nawet jakbyś chciała podjąć pracę, to nie masz jak, bo, bo jest Olek, nie?
No, no nie. No nie, no to, to jest tylko to, że on właśnie nie może do tego żłobka iść, bo nie ma
No.
Weź go!
gdzie. A jak pójdzie do przedszkola, no to wtedy od razu mogę iść do tej pracy, nie?
A, no tak. Więc jeszcze taka prośba, jakby ktoś...
Chodź jeszcze dam.
Mm, poczekajcie, bo jeszcze chciałem coś powiedzieć. E, jakby ktoś z okolic Mysłowic miał pracę jakąś do zaoferowania,
No choćby taką dorywczą albo coś.
albo dorywczą, o, o, to, to też byśmy, by, byśmy tutaj bardzo chętnie ten.
To też chętnie.
No dobra, to tyle. Także kochani, pomagajmy przede wszystkim y, ludziom, pomagajmy komu się da, pomagajmy też, pomagajmy uchodźcom, ale pomagajmy przede wszystkim naszym bliskim, naszym rodakom, naszym Polakom. Więc y, ja już w ogóle to kiedyś mówiłem, że jeżeli ktoś ma takie mm, urodziny, cokolwiek, to zachęcam do takiego sposobu. Znaleźć kogoś, kto potrzebuje i naprawdę raz w roku, jeżeli tych ludzi byłoby więcej i każdy by zrobił taką zrzutkę, to wyszłoby na to, że po prostu te osoby potrzebujące by otrzymywały pomoc częściej. Więc zachęcam do tego, jeżeli jeszcze tego nigdy nie zrobiliście, to naprawdę bardzo łatwy sposób, że można komuś pomóc, więc zachęcam.
My tu będziemy rozmawiać. Prawda? Y, y, tak.
Chcecie pomachać na koniec? No to możecie pomachać.
Pomachaj. Zuzka, idziesz?
Kto jeszcze idzie pomachać?
A, Zuzka się obraziła.
O. Zuzka, nie obraź się. Oluś, ty pomachasz?
Pomachaj ładnie.
Księżniczko, zapraszam na chwileczkę tutaj. Będziemy rysować coś.
Chodź, coś ci dam.
Nie, coś tle.
Grę? Będziemy grać?
No.
Dobra, to ja jeszcze zagram w grę, wypiję herbatkę i tyle. No to pa! To tyle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pozdrawiam.